Bardzo się cieszę, że się spotykamy na naszym pięknym rynku i jest nas tak dużo pomimo tej pogody, ale słuchajcie, deszcz, żadna pogoda nam nie przeszkodzi, żeby w ciągu najbliższych kilku, kilkudziesięciu godzin zmienić Polskę. Drodzy Państwo, spotykamy się tutaj w tym miejscu, jak są ważne wydarzenia nasze narodowe. Powiem tak, pamiętam z twarzy Państwa wielu, spotkaliśmy się pod sądem, kiedy była dyskusja na temat łamania praworządności. Kilka lat temu uznaliśmy, że pewnie te nasze głosy będą przyjęte przez rządzących i na pewno nie, po, nie, nie zrobią tego, co wydawało nam się, że zrobią. Absolutnie nie. Nie miało to żadnego znaczenia. Poszli po prostu tak, jak chcieli. Co dzisiaj mamy? No dzisiaj mamy brak K P O, brak środków unijnych. Jak praworządność w Polsce wygląda, widzimy. Drugi raz spotkaliśmy się z naszymi paniami, kiedy były łamane prawa kobiet. Tutaj pogoda była podobna, pamiętacie, marsz czarnych parasolek. Przeszliśmy przez miasto, gdzie pełno mieszkańców również wyrażało swoje opinie. Też myśleliśmy, że ten nasz głos coś da, tak, w tej kwestii. Nic nie dał. Jak wyglądają dzisiaj prawa kobiet, to pewnie za chwilkę będą też panie o tym mówiły. Ostatnie nasze spotkanie, które pamiętam, zupełnie inne. Wtedy chcieliśmy wyrazić naszą solidarność z naszymi przyjaciółmi z Ukrainy, kiedy czternastego lutego ubiegłego roku Rosja napadła, zaanektowała wschodnią część Ukrainy. Wtedy byliśmy razem, wtedy byli, myśleliśmy, że będzie to również taki głos nasz niewielki, dzierżoniowski. Także spotykamy się zawsze tutaj, kiedy coś ważnego. Czemu dzisiaj? No ja myślę, że dlatego, nie wiem jak Państwo myślicie, ja myślę, że te najbliższe kilkadziesiąt godzin to są najważniejsze godziny w moim życiu, jeżeli nie w całym życiu, to przynajmniej w ostatnich trzydziestu, trzydziestu kilku latach. Myślę, że wszyscy tak myślą, także proszę Państwa, naprawdę przed nami niesamowite działanie, niesamowite wezwanie. My musimy przede wszystkim pójść na wybory. Dzisiejsze spotkanie ma charakter profrekwencyjny. Chcemy, żeby jak największa ilość poszła. To, co tutaj Kuba przy, przytoczył, sześćdziesiąt jeden procent w tamtych wyborach cztery lata temu. Jestem przekonany, widzimy, co się dzieje chociażby za granicami, ile osób się rejestruje, ile osób próbuje robić to, czego nie robiono do tej pory, biorą zaświadczenia, żeby głosować w tych miejscach, w których będą w niedzielę. Także jestem przekonany, że ta frekwencja będzie jeszcze wyższa. O to nam chodzi, żeby poszli ludzie na wybory, żeby zagłosowali na swoich kandydatów, na swoje listy. My oczywiście, ja jestem zwolennikiem tutaj demokratycznej opozycji, więc, więc na pewno będę głosował na Kandydatów z, te, z tego środowiska. Dzisiaj gościmy tutaj oprócz mieszkańców, mieszkanek, mieszkańców Dzierżoniowa. Witamy serdecznie gości z ziemi dzierżoniowskiej, z Bielawy, z Pieszyc, ze wszystkich gmin naszego powiatu, ale też są goście spoza Dzierżoniowa, a są również z nami kandydaci z list, którzy będą startowali w tych wyborach. Można z nimi porozmawiać, można nawet już później po spotkaniu pewnie wymienić się swoimi opiniami. Proszę Państwa, to co powiedziałem, dlaczego ja chcę pójść na wybory? Pewnie tych powodów jest kilkanaście, kilkadziesiąt. Ja powiem o Państwu o pięciu, które najbardziej w głowie mi tutaj utkwiły i chciałbym, żebyśmy w swoim sumieniu taki rachunek zrobili, czy my, którzy tu jesteśmy, myślę, nie musimy się przekonywać, żeby pójść na wybory, ale przekonujmy nasze rodziny, przyjaciół, znajomych, kolegów z pracy, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo istotne. Proszę Państwa, chcę pójść na wybory, chcę, żeby była duża frekwencja, bo chcę Polski nowoczesnej, tolerancyjnej, będącej mocnym ogniwem Unii Europejskiej. Chyba nikt sobie z nas, nikt sobie z nas, nikt z nas nie wyobraża sobie być poza Unią. Jacy byliśmy szczęśliwi, dumni, kiedy wchodziliśmy do NATO, kiedy czuliśmy się, że wreszcie jesteśmy w tej grupie bezpiecznych państw. Jak to dzisiaj wygląda pozycja Polski w NATO, pewnie każdy sobie może odpowiedzieć. Byliśmy dumni pierwszego maja dwa tysiące czwartego roku, kiedy wchodziliśmy do Unii Europejskiej. W tej Unii byliśmy uznawani za taki tygrys Europy, kraj, który się rozwija. Przez kilkanaście lat byliśmy wzorem. Wszyscy chcieli nas naśladować. Jaka jest pozycja w Unii Europejskiej teraz Polski? Chyba wszyscy wiemy. Nie chcę tego. Chcę, żeby Polska była w Europie. Chcę iść na wybory i zachęcam Państwa, dlatego że chcę Polski praworządnej, gdzie konstytucja i inne prawo jest respektowane. Chcę iść na wybory, bo chcę Polski, gdzie samorząd jest traktowany przez rząd po partnersku. Piękne osiągnięcie przemian demokratycznych, reforma samorządowa. Ten samorząd trzydzieści lat temu miał inną moc niż ma dzisiaj. Oczywiście my jesteśmy tym samorządem, wspólnotą samorządową. Niestety tak nie myślą ci w Warszawie ludzie, którzy teraz są w rządzie. Traktują samorząd jako zło konieczne. Najlepiej, żeby właśnie wszystkie decyzje były podejmowane gdzieś tam z Warszawy, z Wrocławia. Oni wiedzą lepiej, którą ulicę u nas wyremontować, czy trzeba szkołę robić, czy trzeba robić inne rzeczy. Zabierają nam pieniądze, później łaskawie rozdzielają według nie wiadomo jakich zasad. Myślę, że będziemy żądać, będziemy prosić, ale też wnioskować do kolejnego rządu, żeby naprawdę rola samorządu została przywrócona.
Po czwarte, chcę iść na wybory, bo chcę Polski bezpiecznej, dumnej, szanowanej za granicą. Polityka zagraniczna Polski tragedia. Jesteśmy naprawdę traktowani już teraz jak troszkę, troszkę bardziej demokratyczni niż, niż, niż Białoruś, niż, niż Rosja i tego typu kraje. Chciałbym naprawdę, żeby nasza polityka zagraniczna była prowadzona przez polityków, którzy, którzy są mężami stanu, którzy mają pozycję na świecie. Dzisiaj tego nie ma. Chciałbym to zmienić. Chcę iść na wybory, bo chcę Polski, gdzie rządzić będą ludzie mądrzy, uczciwi, budzący szacunek. Rząd to, proszę Państwa, powinna być grupa najmądrzejszych Polaków, ludzi, którzy naprawdę mają doświadczenie, mają wiedzę, mają kompetencje, są szanowani, a nie ludzie, którzy niestety z przypadku przychodzą sto kilkadziesiąt ministrów, którzy praktycznie yy, yy, największy rząd w historii Polski, chyba w, teraz, jeżeli chodzi o całą Unię Europejską, więc naprawdę pójdźmy na te wybory, wybierzmy takich ludzi, którzy będą nas reprezentować godnie, których się nie będziemy wstydzić. Ja na wybory idę i do końca, do ostatniego momentu będę przekonywał wszystkich, aby poszli na wybory, do czego Państwa też zachęcam. Bardzo dziękuję i zwyciężymy.
Moi drodzy, już piętnastego października, czyli za trzy dni, e, święto demokracji, bo mamy możliwość pójść do wyborów i zagłosować. Każdy z nas ma ten przywilej i prawo. My, kobiety, wywalczyłyśmy to prawo dopiero w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Wtedy nasze babki, prababki walczyły o to prawo. Dzisiaj wiele pań niestety rezygnują z tego prawa. I dlatego ja wierzę, że te wszystkie osoby tutaj, które są dzisiaj z nami, to są osoby, które pójdą na wybory, ale od każdej z nas, od każdego z nas zależy, żeby jeszcze jutro, a dzisiaj namówić jedną, dwie czy trzy osoby do tego, żeby na wybory poszły. Dojrzała demokracja to jest taka demokracja, gdzie ten wskaźnik frekwencyjny jest przynajmniej siedemdziesiąt procent. My dzisiaj widzimy słupki sześćdziesiąt pięć procent być może optymistycznie i już się z tego cieszymy. Budźmy tą dojrzałość i demokratyczną, nasze prawa, nasze obowiązki, nasze przywileje. Mam nadzieję, że ponamawiamy wiele osób. Ja spotykam się z takimi głosami. Ja nie idę na wybory, bo ode mnie to nic nie zależy, ten jeden głos, zresztą taki piękny wpis Państwo pewnie też widzieliście, jeden głos to przecież nic nie znaczy, powiedziało siedem milionów pań. Pamiętajmy o tym, że każdy jeden głos jest ważny, każdy głos się liczy, dlatego namawiajmy te osoby, A niektóre osoby, które spotykam, mówią, nie wiem, nie znam się na polityce, bo polityka to jest coś poza mną, a to przecież nieprawda. E, Można w dzisiejszych czasach, jest ogólny dostęp do internetu, można porozmawiać dzisiaj chociażby z przedstawicielami, z kandydatami, ale można poczytać. Jest też latarnik, który w internecie można wypełnić i tam y, możemy zobaczyć, gdzie nam najbliżej. Nie znajdziemy nigdy idealnej partii, idealnych kandydatów, idealnych ludzi, e, w, y, których, na których możemy głosować. Ja preferuję ten model, że wybieramy te osoby, do których nam najbliżej, którzy ma, y, jakby rekomendują ten świat po piętnastego października, który mi jest najbliżej, Polski, jakiej oczekuję. Ale najważniejsze, piętnastego idźmy na wybory. Zachęcajmy wszystkich. Powodzenia.
Dzień dobry, witam wszystkich. Patrzcie Państwo, jak może być pięknie. Pada deszcz, wieje wiatr, a my tu jesteśmy. I to jest piękne, bo my naprawdę kochamy Polskę i ona jest dla nas ważna. Dziękuję Wam za to, że przyszliście tutaj. Jest to dla mnie naprawdę wielka, wielka radość, że mimo tej pogody jest nas tu tylu. Tylu, którym zależy na tym, co się będzie działo z Polską. Nie tylko jutro, nie tylko w następnej kadencji, ale za dziesięć, za dwadzieścia lat. I głęboko wierzę, że nasz głos w tym pomoże. I nie mówmy, że nie ma na kogo głosować. Patrzcie, ile tutaj dzisiaj jest wspaniałych kandydatów, na których można oddać głos. Głos, który nie będzie zmarnowany. Obojętnie na kogo oddamy ten głos. To będzie ważny głos, głos, który będzie zmieniał Polskę. I nie zapami- nie zapominajmy o tym. Nasz głos jest ważny. Nie bądźmy przedmiotami, bądźmy podmiotami i miejmy wpływ na to, co się dzieje wokół nas. Mam nadzieję, że ten deszcz jest deszczem symbolicznym i zmywa wiele rzeczy, które powinien zmyć i które powinny już nie wrócić. Spotykamy się na wyborach piętnastego. Wszystkich zapraszam. Dziękuję.
Kochani mieszkańcy Dzierżoniowa, całego powiatu, dziękuję, że dzisiaj tutaj jesteście. Myślałem, że tylko Donald Tusk i Rafał Trzaskowski są w stanie ściągnąć takie tłumy, ale wy przyszliście, bo czujecie odpowiedzialność za Polskę i za to wam dzisiaj bardzo dziękujemy. Szanowni Państwo, ja idę na wybory, bo chcę Polski takie, jak zobaczyłem pierwszego października w Warszawie na Marszu Miliona Serc. Ludzi uśmiechniętych, przyjaznych, kochających się, kochających Polskę. Szanowni Państwo, oprócz wyborów mamy referendum. Nie dajcie się nabrać na to, co przygotował PiS. Ściągnął z Węgier od Orbana ten sam trik. Chce wszystkich nas to ściągnąć. Nie bierzcie kart do referendum. Niech PiS sam sobie w tym sosie tam działa. piętnastego października idziemy na wybory.
Bo pamiętajcie, października piętnastego pogonimy.
Dobra, to dziękujemy.
Szanowni Państwo, mamy do Państwa wielką prośbę, bo to, że pójdziemy na wybory, my tutaj, ale może jednak jest kilka osób, które nie jest zdecydowanych, dlatego bardzo serdecznie zapraszam Państwa, kto z Państwa chce zabrać głos i powiedzieć, dlaczego piętnastego października idziecie na wybory.
Dziękujemy bardzo.
Zapraszam.
Zapraszamy. O, mamy pierwszą panią.
Izabela Katarzyna Mrzygłocka, poseł na Sejm. To jest bardzo ważna data. To są najważniejsze wybory w ostatnich latach. Musimy na nie pójść. Dlatego, że chcemy Polski bezpiecznej, praworządnej, uśmiechniętej, wrażliwej, europejskiej. Chcemy Polski, w której nie ma podziałów. Chcemy Polski, w której nie ma kłótni. Chcemy Polski bezpiecznej. I dlatego powinniśmy iść na wybory. Ja na pewno pójdę.
Wielkie brawa, dziękujemy. Zachęcamy właśnie do krótkich wypowiedzi merytorycznych na pytanie, dlaczego warto iść na wybory.
O, gdzie stanąć? Dzień dobry, Magdalena Głaz-Gorasi. <laughs> Witam serdecznie. No ja mam koszulę profrekwencyjną albo bluzę. Tu jest napisane co prawda po angielsku, ale to a propos, jeszcze germanistka z wykształcenia. Małe rzeczy sprawiają, że wielkie rzeczy się zdarzają, tak? Więc ja tak tutaj nawiążę do pani burmistrz, wice, nie wiem gdzie jest, do tego, że każdy głos się liczy, tak? Więc idźmy. Ja mam osobiste przesłanie, jestem dzieckiem nauczyciel, nauczycieli, sam jestem nauczycielką i co prawda nie mam dzieci, ale dla dzieci, dla mojej bratanicy, dla dzieci moich przyjaciół, idźcie państwo na wybory, bo trzeba uwolnić szkołę od wiadomo kogo. Dziękuję.
No widzę, że same dziewczyny zaczynają i to tak myślę, że tu koleżanka po fachu. Proszę Państwa, oczywiście, że idziemy na wybory wszyscy. Ja sama zawsze głosowałam, zawsze interesowałam się polityką. Natomiast usiadłam, tym razem doszłam do ściany, dochodzimy do granic absurdu i skoro ja jestem osobą tak zapracowaną, a postanowiłam iść do polityki, pomóc, służyć czym mogę, na czym się znam, starałam się przygotować, z czym mogę pomóc jako, jako sługa po prostu. I wypisałam sobie całą listę rzeczy, w których jestem dobra.
I z tego pogrupowałam w takich pięć punktów, żeby pasowało jakby do, do mojej listy, ale proszę Państwa, jestem przede wszystkim za, dlatego idę na wybory, za wzrostem gospodarczym, za konstytucyjną praworządnością, za wolną, niezależną edukacją, bo nie wiem, czy Państwo wiecie, ale eduka- edukacja jest mocno zagrożona. To jest bardzo niszowa sprawa, edukacja zwłaszcza niepubliczna. To nam pozwolono, po osiemdziesiątym dziewiątym roku powstawały placówki niepubliczne, żeby był wybór, żeby można było inaczej, lepiej, szybciej, z większą autonomią. I teraz w każdej chwili wizytator kuratorium może nam zamknąć szkoły z dnia na dzień bez, bez możliwości odwołania. Ja zatrudniam stu pracowników, więc dla nich ja sobie poradzę, bo radziłam sobie z różnymi trudnymi sytuacjami, natomiast jestem odpowiedzialna za moich pracowników, za moje dziewczyny, robię to dla mojej córki, dla moich koleżanek, dla wszystkich kobiet, bo jestem za kobietami, dla kobiet. Jestem też za mniejszościami, za większościami. W ogóle, proszę Państwa, mówienie o tym, o prawach kobiet w dwudziestym pierwszym wieku jest w ogóle żenujące. To powinny być już dawno standardy. Oczywiście za konstytucyjną praworządnością y, zależy mi na tym, żeby Polska nie wyszła z Unii, żeby była w Unii. Mamy wojnę za granicą. Y, bardzo mi na tym zależy, dlatego tutaj jestem. Pójdę na wybory, namawiam wszystkich, zachęcam. Powiem jeszcze jedno zdanie. Byłam na Węgrzech, jako nastolatka jeździłam, było tam wszystko. Natomiast byłam kilka lat temu, jest bieda z nędzą i byłam przerażona, co oni im zrobili. Boże, co oni im zrobili? Że nic nie ma w sklepach, że ci ludzie są tacy biedni, że tylko orbanowscy aparatczycy mogą sprzedawać na przykład papierosy, mają licencję. No, proszę Państwa, idę na wybory, ponieważ nie chcę, żebyśmy zawrócili z tej drogi. Policzyłam, ile byliśmy wolnym krajem. Czy my umiemy być wolnym krajem? Y, tylko dwadzieścia jeden lat po jednej wojnie ledwo odzyskaliśmy niepodległość i później trzydzieści cztery lata, pięćdziesiąt pięć lat i znowu wracamy. No nie, idziemy na wybory dla wolnej Polski. Do zobaczenia w wolnej Polsce szesnastego października.
Dziękujemy bardzo. Zapraszamy kolejną osobę. Prosimy jednak o krótkie wypowiedzi, aby więcej osób mogło odpowiedzieć na pytanie.
Dzień dobry Państwu, Teresa Świło, poseł siódmej kadencji. Ja, Szanowni Państwo, zapraszam wszystkich na wybory. Od najmłodszych, tych, co pójdą pierwszy raz głosować, do naszych mam i babć. Walczymy o wolną Polskę, o Polskę swobodną, o lepszą Polskę dla nas, dla naszych dzieci, dla naszych wnuków. Naprawdę wszyscy idźmy piętnastego i głosujmy na dowolnych kandydatów, żeby zmieniać Polskę na lepsze, a nie na gorsze. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Może ktoś z Państwa z tłumu chciałby też podejść? Zapraszamy.
Dzień dobry, Magdalena Ziubrak, startuję z listy Trzeciej Drogi. Szanowni Państwo, pierwszy raz będę kandydować, będę startować w wyborach, dlatego że chcę wziąć sprawy w swoje ręce. Korzystam z moich praw czynnych i biernych i Państwa też zachęcam serdecznie do tego, aby piętnastego października zagłosować i zmienić nasz kraj dla naszych dzieci. Robię to dla mojego syna i dla przyszłości naszego kraju. Proszę Państwa, abyście poszli i zachęcali wszystkich możliwych znajomych, którzy mają prawo wyborcze do tego, aby piętnastego października zagłosowali. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Zapraszamy wszystkie osoby chętne, również z tłumu, które chciałyby podejść i odpowiedzieć na pytanie, dlaczego warto iść na wybory.
Proszę Państwa, powiem tylko tyle. Kiedy spotykałem się codziennie z mieszkańcami, namawiając ich do pójścia na wybory, oczekuję jednej odpowiedzi, tej, która pojawia się bardzo rzadko. Kiedy pytam, czy mogę zachęcić panią, pana na pójście na wybory, mnie nie trzeba zachęcać, ja wiem, na kogo mam oddać głos. Takiej Polski sobie życzę.
Dziękujemy bardzo. Zapraszamy jeszcze chętne osoby. Śmiało, śmiało.
Stanisław Jurcewicz, kłaniam się Państwu. Proszę Państwa, słowo normalność straciło sens. Ja chcę Polski normalnej, z Polski, która jest we współpracy, dobrej dla Polek i Polaków. I proszę Państwa, jeszcze jedno. Chyba dawno tak nie było, żeby można było zakończyć wojnę polsko-polską. I myślę, że kandydaci opozycji demokratycznej, którzy tutaj są obecni, gwarantują to. Zapraszamy na wybory.
Dziękujemy bardzo.
Dzień, dzień dobry, Tomasz Starzycki. E, jako najmłodszy kandydat ch- chciałbym powiedzieć parę słów o m- sytuacji młodzieży. E, zdajemy sobie sprawę z tego, że to młodzi ludzie są grupą wiekową, która najrzadziej chodzi na wybory. Najmniejszy odsetek młodych ludzi chodzi na, na wybory, ponieważ bardzo często młodym ludziom mm, trudno jest uświadomić sobie, że mają na coś wpływ i że znajdują się w Sejmie ludzie, albo mogą się znajdować w Sejmie ludzie, którzy byliby ich reprezentantami. Dlatego rozmawiając z młodymi lu- ludźmi, niestety nie ma ich dzisiaj zbyt wielu, ale proszę was, wszy- wszystkich państwa, rozmowa- rozmawiajcie ze swoimi dziećmi, ze, ze, ze swoimi znajomymi młodszymi, uświadamiajcie ich, że są młodzi kandydaci, są ludzie, którzy będą ich reprezentować w Sejmie, ponieważ dzisiaj w Sejmie nie ma nikogo poniżej trzydziestego roku życia. Ani jeden poseł nie, nie jest poniżej trzydziestego roku życia, przez co młodzi ludzie nie mają świadomości, że są reprezentowani. Więc bardzo bym wszystkich prosił, zachęcajcie młodych, żeby szli na wybory, żeby głosowali na młodych, wedle ich uznania. Każda lista ma swojego młodego albo kilku. Bardzo proszę, zachęcajcie młodzież do głosowania. piętnastego października.
Dziękujemy.
Dzień dobry, witam serdecznie, Ilona Kwiecień. Mieszkanka Dzierżoniowa, wiele razy byłam pod sądem, parę razy na rynku. Dzisiaj chciałabym powiedzieć, proszę Państwa, że ja głosuję i będę głosować, zawsze głosuję i zawsze moje dzieci ze mną chodzą, dlatego że bardzo bym chciała, żeby można było wieszać tęczowy szalik na pomniku, a nie można było wykrzykiwać faszystowskich haseł na pseudonarodowym marszu. Żeby moje dzieci, dziewczynki mam, nie musiały pielęgnować cnót niewieścich, tylko żeby w szkole mogło się uczyć prawdziwej biologii i prawdziwej historii z niepodstawionym zdjęciem, które prezentuje tylko jedną właściwą do wielbienia osobę, bo idziemy w nie tym kierunku. I również dlatego, że chciałabym, że tak jak podróżuję od paru lat, tak chciałabym podróżować, żeby moje dzieci podróżowało, jeździło na Erasmusa, żeby nie bało się widoku kolorowej skóry innego człowieka na ulicy, żeby żyły w otwartym świecie i były dumne, że będą Polką w Europie, czy być może, jeśli będą miały wnuki, że to też będą dumne dzieciaki z tego, z jakiego kraju pochodzą. I zachęcam, głosujcie.
Dziękujemy bardzo. Są jeszcze chętne osoby? Zapraszamy.
Szanowny Panie Burmistrzu, szanowne koleżanki i koledzy samorządowcy, parlamentarzyści, Panie Radny Sejmiku, drodzy Dzierżoniowianie. Na początku przedstawię się. Paweł Gancarz, wójt sąsiedniej gminy Stoszowice, współpracujący z powiatem dzierżoniowskim bardzo mocno samorządowo i zawsze wiedziałem, że jesteście wyjątkowi. Zawsze to mówię głośno. Można powiedzieć, że to wasze hasło, które widać na wjeździe i na wyjeździe Dzierżoniowa, Dzierżoniów nastraja pozytywnie. Dzisiaj wy właśnie odzwierciedlacie tą obecnością. Nie straszny wam jest deszcz, nie straszna wam jest pogoda, nie straszna wam jest władza, która jest represyjna, która jest represyjna, która przez osiem lat dokuczyła, myślę, każdemu z tych, którzy są tutaj na tym rynku. Dlatego bardzo serdecznie wam chciałem za tą aktywność podziękować. Chciałem podziękować koleżankom, kolegom samorządowcom też za wsparcie w tych ostatnich tygodniach, w tych ostatnich dniach. Chciałem was poprosić wszystkich o to, żeby tych kilkudziesięciu godzin, o których mówił pan burmistrz, nie zmarnować i faktycznie efektywnie je wykorzystać do ostatniej e, takiej sekundy, żeby ten każdy jeden głos, który jest na wagę złota, nie został zmarnowany. Dzisiaj tutaj na waszym rynku widzicie, są kandydaci od lewa do prawa, z Lewicy, z Koalicji Obywatelskiej, z Polski, z Trzeciej Drogi. I wszyscy stoją razem, potrafią rozmawiać, potrafią się do siebie uśmiechać. Wszyscy we wspaniały sposób już do tej pory prowadzili kampanię, walczą jak mogą. I proszę was o to, żeby na tej ostatniej prostej im jeszcze wszystkim pomóc, żebyśmy faktycznie po piętnastego października mogli obudzić się w nowej rzeczywistości. Wszystkiego dobrego dla was. Gratulacje tej pięknej frekwencji na tym pozytywnym dzierżoniowskim rynku.
Dziękujemy bardzo. Czy są jeszcze chętne osoby, aby odpowiedzieć na pytanie, dlaczego warto iść na wybory? Gdzie pani?
Aha, proszę, ja.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Ta pogoda dzisiaj nie jest przypadkowa. Dzisiaj przyszliśmy z parasolkami. Ja przyszłam z optymistyczną parasolką w kolorze różowym, bo kolor różowy został dziwnym trafem przyporządkowany kobietom, bo kobiety w tych wyborach zajmą kluczową rolę, kluczowe będą głosy. Na tą chwilę w Sejmie jest dwadzieścia osiem procent kobiet. My idziemy zmieniać, zmieniać tą rzeczywistość. Chcemy być głosem kobiet, ale chcemy być również głosem mieszkańców. Chcemy posprzątać to, co zostało zepsute. I wierzę, że kobiety po szesnastego, po piętnastego października nie będą zmuszane do tego, żeby wychodzić na ulicę i te parasolki, które, z którymi wychodziłyśmy, czarne parasolki, zamienimy na takie optymistyczne. Zachęcam wszystkie do wzięcia udziału w wyborach. Na tą chwilę jest ponad dwadzieścia procent osób niezdecydowanych, ale każda rozmowa przynosi kolejny głos, kolejny pozytywny akcent, że te wybory są do wygrania. Zachęcajcie wszystkich bliskich, bo chcemy wygrać, chcemy, żeby Polska była dla nas. Dziękuję. Do zobaczenia piętnastego przy urnach.
Robert Czajkowski. Chciałem zachęcić wszystkich do udziału w wyborach. Wszystkich, którzy mają serce po lewej stronie i którym leży na sercu dobro naszej ojczyzny. Chciałbym, żebyśmy obudzili się wreszcie w normalnych okolicznościach w praworządnej ojczyźnie. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Dzień dobry Państwu. Moje nazwisko Grzebieluch Jacek. E, proszę Państwa, chciałbym Was zachęcić z bardzo prostego powodu. E, te wybory zdecydują o tym, czy będziemy żyć w wolnej, uczciwej Polsce, wolnej, uczciwej Europie, czy szesnastego obudzimy się na Białorusi bis. Ja na tej Białorusi bis spędziłem swoją młodość, w odróżnieniu od, tak jak część z Państwa, ale część również nie, tych młodszych. Pamiętam te czasy, kiedy człowiek się bał powiedzieć głośno, co myśli i nie chciałbym, żeby te czasy szesnastego znowu wróciły. Dlatego idźmy wszyscy na wybory. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Proszę Państwa, oczywiście nie kończymy dzisiejszego wiecu. Ja tak chciałem podsumować, podziękować tutaj koleżankom, kolegom za bardzo mądre, emocjonalne słowa i kandydatom, i Państwu, którzy mieli potrzebę taką serca, żeby wystąpić i powiedzieć tych kilka słów. Ja myślę, że każdy z nas tutaj stojących na tym pięknym naszym rynku mógłby Podobnie zachęcać, swoje, swoje jakby odczucia przekazywać. Natomiast oczywiście nie o to chodzi, żeby specjalnie każdy musiał zabierać głos, bo wystarczy, że Państwo to czujecie, Państwa rodziny, Państwa znajomi również takie wartości przyjmują. Ja na koniec tych wystąpień chciałem tak jakby jeszcze powiedzieć to, co tym, czym zacząłem. Spotykamy, spotykaliśmy się w ważnych sprawach. Niestety nie udało się nic zrobić, jeżeli chodzi o praworządność, nie, niezbyt wiele się udało zrobić, jeżeli chodzi o prawa kobiet. Bezpośrednio się nie udało, natomiast te nasze marsze, spotkania pod sądem tutaj na pewno miały wpływ na wiele, na wiele osób, na wiele osób, które będą teraz podejmowały wybory i głosowały. Natomiast jestem przekonany, że po tym dzisiejszym naszym spotkaniu będzie szesnastego, siedemnastego będziemy mogli powiedzieć, że między innymi spotkanie w rynku dzierżoniowskim spowodowało, że nastąpiła zmiana i, i, i żyjemy w innej, normalnej, pięknej, kochanej Polsce. Zróbmy to dla naszych dzieci, dla naszych wnuków, dla nas i dla seniorów. Idziemy na wybory piętnastego października.